Siemano, widzę tutaj Frank Player kropka P L. Dzisiaj gramy znowu w Brawl Starsa i będziemy dzisiaj robić to, co wczoraj na odcineczku, czyli za każdym killem, czyli od razu zacznę, zmieniam postać. Ma- Widzę, że wam się wczorajszy odcinek podobał, no prawie sto pięćdziesiąt wyświetleń. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków, to bijajcie, to dawajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz napiszcie, co wam się podoba. Aha. Nie dobiliśmy tej misji. Czyli ostatnią misję nie dobiliśmy jej.
A day may come when there won't be
Bo myślałem, że ją dobijemy. Czyli dzisiaj nic nie ma do otwierania z Afrika. A to szkoda. Brawl Torii. Bierzemy zacznijmy na trzydzieści trzy. Nie wiem, czy tutaj ma ktoś z nich na trzydzieści trzy. No, to zaczynajmy. No to skoro już mam wybranego Phoenixa, to lecimy z Phoenixem. I też oczywiście opowiadam, bo odpowiadam na pytania widzów. Tam jedna widzka, czy tam widz napisał już, czy pokażę twarz na shortsie tym takim. I powiem jedno. Twarz będę pokazywać, ale jeszcze nie teraz. Po drugie, jestem młody, bo jeszcze tak niestety później na ważne będę.
يلا يا رجالة. I like big boxes and I cannot lie.
Tam właśnie czasy, jak będą przychodzić.
I like big boxes and I cannot lie.
This song is for you all.
Dobra, przebiłem.
I like big boxes and I cannot lie.
This is our moment. I love you all.
Kurde. Znowu sobie wziął moc leczenia? Ja pierniczę. I to jest mój widz. Gdzie mały film?
I like big boxes and I cannot lie.
O Boże. Ja nie wiem, skąd on jest.
I like big boxes and I cannot lie.
Bo, bo, bo. Bo,
I'm way too curious to be furious.
Kurde, tak mi z tego nie udało. Ale było blisko.
Tak. Bad Mom widzę, że gra. Czyli co? Odcineczek z Bad Mom.
The catalyst of carnage.
No to robimy odcineczek.
Epic.
Odcineczek Bad Mom, jak coś... Aha. Tak. Jak coś, to jesteś na odcinku. Dawaj, zagrajmy w duo. Robimy odcinek dzisiaj. Z Bad Mom widzę, jak chcę grać. To jest taka widzka, która kiedyś grała, że to dobra.
Ah, suck it up, Buttercup.
I ja muszę sobie zmienić brawlera na...
Heads up. Step up or step out.
Bad Mom widzę, że gra, to jest taki, która też ją kiedyś oglądała, tylko nie mogę jej napisać, że nagrywam, ale jak oglądasz sobie dzisiejszy odcineczek, to zobaczysz, że byłaś na odcinku.
Step up or step out.
Następnym razem jak mnie dodasz, to tylko... To poczekaj, ja cię wywalę i zaraz dodam od nowa, żebym ja mógł coś napisać.
Very demure, very mild. Looking for my next plaything.
Dobra, Badmon. Dobra, w sumie to też lekko moja wina. To czekaj, najpierw sobie yy, dodam.
Mmm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Czekaj. I teraz Badmon. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz. Ha, wtedy offline. Nie no, ja bym chętnie z tą zagrał, tylko że wywaliłem ciebie. Sorry. Yy, chodzi mi o to, że ja chciałem do ciebie napisać coś, ale jak nie, to nie, okej. Tylko mnie od razu nie wywalaj ze znajomych, nie, nic się tego nie dzieje. Ale jesteś na odcineczku. Jesteś Gaspar.
Glad you ain't my kid.
Jesteś na odcineczku. Dobra, czyli robimy teraz złą solówę.
도망쳐!
To melody.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Jak dojdziesz jeszcze raz, to chętnie to zrobimy. Mo- mogę zrobić, tylko się nie obrażaj, nic, nic się nie stało. Nic nie zrobiłeś źle, to ja w sumie też nie zrobiłem inaczej, więc...
가보자고!
Nie małka. O małpa.
미쳤어?
Ty małpo.
Mic check. 하나. Woo! I just slayed.
Ty wredna małpo. Nie skoczysz na mnie. Nie skoczysz. No nie! Ja pierniczę. Ja mam teraz tak z internetem, kiedy jak coś zrobić, to kurde, to nie zadziała. A to nie to, co się nie zadziała u mnie.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Boże! Nie no, i znowu muszę zmieniać postać.
So, yo, yo, pass the mic.
Kurde, znowu.
I'm ready to preach.
Dzisiaj jak coś możecie się spodziewać nowego odcinku od Mini Legend. No, coś tam będzie nowego. Przegrywam, dropnij.
Born to hustle, built to last. Time for oh, you just got Ollie, bro.
Nie!
It's a hard knock life.
Ja pierdolę. Dwusekundowa. Dwusekundowy fail.
Bruh.
Ja to uncommon.
Respect the grind. It's a hard knock life.
Jakby... No. Oczywiście było to następnego, chyba że to nazwał, że ta Oli się to było starsze. Czemu El Primo?
Oh, that hurt more than a diss track. Oh, you just got Ollie, bro.
Nieważne.
Respect the
Czyli kolejna runda Ali.
game on. Let's get it.
Ali? Czekaj, Oli to znaczy. Ja pierniczę, tak mi się myli. Ali, Oli.
Yo, yo, pass the mic. I'm <laughs> oh, you just got Ollie, bro.
Ten spajczak będzie się rozpieprzył.
Oh, you just got ollie, bro. Bruh! Oh, you just got ollie, bro.
Dobra, leżę. No i ten mord nie. Jesteś bad. Ja Mortis nie znam. To jest coś takiego słowa nie.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Oh, you just got ollie, bro. Flying high, attack from the sky. Hey, uh, I'm on my game today.
No głupi. Dobra. To, no pięknie. To była dobra. Dobra. Robimy teraz pika. Pika będzie.
You totally deserve that. Follow me? I'm only here for the trophies.
M Z mogę tylko Tarik, Kral.
Gotta get rid of that smell.
No i wy... A, super, super. Wiesz, że ja taki spajki zrobię. No, łatwo z tego mam.
Hashtag winning.
Tylko tak to bym miał dwa cube M Z. Zawsze atakujcie z daleka, bo może wam wejść z daleka, nie z bliska. Ja wiem tylko, że to jest taka mapa.
Try some zombie by me.
Dla mnie to jest taka nowa mapa. Bo tutaj taka dobra. Idzie oczywiście Ali C P.
Gotta get rid of that smell. Time to update my blog.
Wytrój, wytrój się.
I will destroy you!
Wytrój się.
You totally deserve that.
Trój się.
Countdown to chaos.
Gotta get rid of that smell. Hashtag winning.
Wytrój się. Trój się. Trój. No i dobrze. Wytrój się, goniło się, ja się nie goniło się. No i tak.
I'm only here for the trophies.
Czy kolejna rundka. Pamiętajcie też o klubiku. Kompot, Frank Player i skin, tak potem sobie tego Battle Passa. Kompot to jest jeden z lepszych. No i teraz mamy tysiąc. Jeszcze się jedna tak w ogóle pytanie kolejne od Wicki. Jedna się pyta, Batman gra? Nie, Black Panther nie, nie. Paukerson. Okej, on gra, nie powiem jego imienia. Jest takie imię, takie se. Ale coś zauważyłem, że tam się wyświetliło znowu w sklepiku chyba. Na złoto, czy coś jest do odebrania, czy jednak nie? Może zobaczymy to teraz. Bo ja nie wiem, bo ja przedtem tam nie widziałem, więc coś do odebrania.
They say she's too wrapped up in herself.
Chciałem zrobić tego Tobiego.
Hashtag haters.
Tobi. Tobi, ciebie to ja nie wiem.
Time for a detox.
Ale tam. Nie pokażesz mi żadnych łapek w dół, bo nie widzę. No tak jest.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tysiąc z blingu. Czyli trafiliśmy pewnie jednego legendarnego. No to tak nie było. Spoko, tysiąc blingu się zawsze przyda. Mam, mam prawie na epika. Ty.
Burn Voyage.
Ja pierniczę. Bara, błagam, bling. Dobra, albo skin. I oczywiście Creepera na max, spoko.
Go, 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 go!
Mimo że do max mam dużo już skinów. Sami sobie to zobaczcie, że ja do max już mam dużo.
Max Energy!
Lampart, Panterka, Creeperowa, G T i Creeperowa.
Kablam, pow, zap, sizzle! Max Energy!
Obydwie są fajne i ta też jest spoko.
Free energy! Kablam, pow, zap, sizzle! See ya!
Creeper. Co może też tak skinów.
Max to the max!
Teraz są tego nie wiem. Znaczy jestem ósmym.
Jakieś boniki? No pięć. Co to mi da? Dobra, tutaj trafimy, to tutaj kupimy skina.
My calculations are always correct.
A w sumie nie, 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 czekaj, czekaj, dobra. Dobra. Leon, proszę. Dwa pięć. Oczywiście coś będę atakować, żeby nie było jeszcze ważne, ale...
I'm only here for the trophies. Try some zombie by me.
Jesteś botem czy co? Bot. Aha, bot, super. Bot to super.
Look at me! Not from that angle! I will destroy you!
Dobra, S. Dwóch. Dobra.
Try some zombie by me. Time to update my blog. Try my new perfume.
Łatwo.
Time to update my blog.
Łatwo. Dobra, idziemy oczywiście. Ten teamowy. Kruk, który się z nim kumpluje. No ja pierniczę. Kumplowali. Jest, bardzo łatwo. Ale i tak przedtem zmarłem, no to muszę jakąś swoją postać. O.
They say she's
Pewnie mnie w ogóle nie było słychać, co nie?
hashtag haters.
Jak ja cały czas mówiłem, ale teraz staram się mówić głośniej. Cały czas pewnie było słychać odgłosy z gry, tak? Zapomniałem znowu ich przyciszyć, Boże. Dobra, to lecimy Bo. Bo miał być Bo! Dobra, jest Bo. Nie, bo nie widziałem, że miałem przedtem Bo.
As the mountains.
Dobra, zobaczmy, czy umrze. No super, kurde! Pięknie!
Live strong as the mountain.
Dałem się zrobić, co nie? Dałem. Okej, przynajmniej dostałem. Mm, super.
Fly like an eagle.
No to lecimy bezsensownym tikiem. Oczywiście to jest jakiś... Oczywiście, Colt! Ja pierniczę, was tu więcej matka nie miała. Narodziny! Narodziny Colta. Tak powstał Colt. Coś ci się popsuło, wiesz? No dobra, akurat tikiem się już tak nie da. No podejrzewam, że ten tak wygra. Teraz lecimy z naszym Darylem. Oczywiście mam tego O G plus jeszcze Omega. To jest też spoko. Mhm, najlepszy. Oczywiście ten Darylek to nic w porównaniu z innymi. Nie, no dobra. Powie- muszę powiedzieć to w sumie na odwrót, że te Daryle to jest nic w porównaniu z tym. Co nie? On jest najlepszy. Jeżeli go macie, to super, widać, że jesteście bardzo O G graczami. Ale jeżeli macie jeszcze tą ikonkę jedynki, to jesteście mega O G. Pyszne.
Nie! Nie! Pro, no nie wytrzymam. Yeah, pff, trzeba było nie dać się Primo. No to proszę, Darryl mógł dużo zrobić. Teraz w końcu pójdźmy na jakąś legendę. Weźmy Hokus Pokus Charma. No to Draco. Proszę. Co dobra, proszę. Teraz robimy Draco. Oczywiście nie zrobię tego, dopóki tutaj jest Shella. No, oczywiście Shelly. No jak ja jej nie mogę trafić? Boże, to jest jeszcze koniec. Nie, no zostaw mnie. Kurde, trzeba było kliknąć gadżet. Ja pierniczę. Dobra, teraz Kazę, proszę. Kazę, czy Kazę wygra? Nie dość, że mam tu hiperkę, jeszcze o, te, te gadżety Star Powery podawane. Dobra, to lecimy na te dwie skrzyneczki, co są po boku.
So much chaos, so little calm.
To jest bo.
Silent, deadly, unstoppable.
Where are you, bo? Kotek. Kotków też nie lubimy, proszę. Oj, kotów nie lubimy bardzo. Szczególnie takiego kita. Koty są nawet spoko, ale takich kitków to ja nie lubię.
Silent, deadly, unstoppable.
Let this be a gentle lesson. I struggle, but my kingdom is in silent, deadly, unstoppable.
Nie! Nie! No nie! Ty pasożycie! Ej, no pasożyt ten z tego kota. Pasożyciarz. Super! Pasożyciarzu, ja pierniczę. Pasożyty. Pa, kto, kto lubi pasożyta, który skacze wam na łebek? No to takim sposobem zakończamy ten piękny odcineczek. Widzimy się w kolejnym, a w kolejnym odcineczku jak uzbieram, może kupimy jakiegoś skinka jak taki, jak taki Frank, podobny może. Czy może nie będzie Frank. W sumie mam pomysł. Nie będę ja go kupywać. Napiszcie mi wy, którego kupić. I na kolejnym odcinku od razu kręcimy kołem, którego kupić, z którego wypisaliście. Oczywiście napiszcie epickiego, bo ja sobie wolę epickiego kupić. Ja niektóre mam, ale napiszcie mi, którego mam kupić. Ja je chętnie w kółku zapiszę i będziemy kręcić. Byle jaki. Jeżeli nawet wypadnie ten... <clears throat> To jest taki śmieciowy skin, którego nikt nie chce kupić. No, on jest piękny, jest piękny, ja bym go mega chciał. O, nawet jak on wypadnie, jak go wy napiszecie, to ja go kupię. Jeszcze zagram nim mecza. Nawet takiego Cordeliusa, jeżeli mam nawet takiej postaci skina, to chętnie kupię. Piszcie mi. Niektóre mam, ale niektóre nie. Widzicie tutaj, które teraz mam, a które nie. Napiszcie i ja wybiorę. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze dół. Napiszcie, ja wybiorę i kupię. Zagramy nim meczyka. Dodawajcie mnie też do znajomych, ja wam zaraz dam mój kodzik. Proszę, tu jest mój kod. Możecie go sobie wpisać. Tu macie kod Q R. Możecie też z kodu Q R dodać mnie. Zeskanujcie sobie go. No i kończymy ten odcineczek takim pięknym tym. Pięknym końcem. Napiszcie mi, co mam kupić. No i co? Widzimy się. Narka.